Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcineczku pokażę wam nową misję w sezonie 17 na BlockStarPlanet, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc bez przedłużania sobie przejdziemy do wiadomości, ponieważ szczerze się zdziwiłam, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy taką fajną wiadomość od Dexa McFly'a, możecie sobie ją przeczytać jak zwykle, ale ja od razu sobie po prostu już przechodzimy dalej do tej misji. Dobra, więc tak, porozmawiaj z członkiem hipersześcianów. Ja zawsze nazywam ich hiperściana, a to sześciany się nazywają. No, przyznam, że bardzo fajne. No, idziemy szukać tego hiperściana, dobra. Cześć, ty jesteś hiperścianem, dobra, mogę z tobą pogadać? O, dobra, mogę z tobą, dobra. Co mi tutaj fajnego powiesz? No, no. Uuu, Blockstar, dobrze, dobrze. Powiem, że ten hiperścian, no jest to dość niemiły, ale dobrze. W sumie, no to, no mają fajnych nowych przyjaciół, no to idziemy sobie pytać innego hiperściana, może inni powiedzą nam coś innego, dobra. Dobra, pyk. I chyba teraz musimy z nim... O, z królem Kawaii idziemy rozmawiać, dobra. Idziemy, idziemy zobaczyć, jak on uciekł z tego więzienia. Ja się naprawdę zastanawiam, ale dobrze, zobaczmy. Co ty nam powiesz, królu Kawaii? Dobra, powiedz nam coś fajnego. Czemu to tak go jakby zlagowało, że... O, czemu on jest taki jakby na pół przycięty? Halo, halo, O nie, król Kawaii pamięta, jak my go uwięziliśmy. To źle, dobra. Dobra, skończyliśmy rozmawiać z tym królem Kawaii oraz szczerze nie rozumiem, co zwykle on tam mówi do mnie. Ale dobra, sobie idziemy teraz z tym czarodziejem, musimy porozmawiać, dobra. Więc sobie wejdziemy na tą tutaj tym, ponieważ wiem, gdzie on się znajduje, więc będzie naprawdę fajnie. Dobra, pyk. Oraz teraz tutaj muszę wejść, pyk, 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 na samą górę, cześć. To ty. Nie pamiętam ciebie, ale chyba byłeś ty w jakimś sezonie. Czy ten czarodziej był w jakimś sezonie? No chyba był tam w tym sezonie 13, ale dokładnie nie pamiętam szczerze. Ale dobra, co ty nam powiesz? Powiedz nam coś ciekawego, czarodzieju. To my go zamknęliśmy w wieży? Przepraszam was widzowie, ale jakby nie robiłam z misji z tym jakby ze światami VIP, więc chyba go uwięziliśmy w wieży, ale dobrze. Tutaj sobie jeszcze na szybko przeczytam. Dobrze, dobrze. Okej, więc teraz sobie będziemy do Dave'a idziemy tego. No jestem ciekawa, bo w sumie dawno go tego Dave'a nie widziałam, tak gdzieś od dobrych... Który to jest sezon? Nie wiem. Chyba to jest sezon 17, więc od dobrych 13 sezonów go nie widziałam. Cześć Dave, zły... Łe.
A ty jak zwykle odpychasz mnie, no ja chcę tylko z tobą pogadać. No daj pogadać ze sobą, o. No i znowu jest on przycięty jakoś i dziwnie, ale dobrze. Dobra, czyli po prostu ten zły Dave chwali się swoim intelektem. Dobra, dobra. Oj, oj, oj. Ej, ależ ty jesteś niemiły. O nie, ej, ty też jesteś niemiły. Idę sobie od ciebie. Jesteś taki niemiły, Dave, ale dobra. Idziemy sobie znowu tą pyk odebierzemy sobie oraz idziemy dalej. O, mózg. Porozmawiaj z mózgiem. Tego jestem naprawdę ciebie ciekawa, ponieważ ty jesteś chyba jedną z tym najnowszych postaci. Dobra, to sobie pyk. Daj, daj ze sobą pogadać, proszę. Daj, daj. Ja chcę tylko z tobą pogadać, dobrze? Ale dobra, wejdziemy sobie tutaj. Kurde.
A few moments later.
Dobra, po kilku próbach próbowania się na to wspiąć, możemy sobie pogadać z wielkim mózgiem oraz też go jakoś dziwnie przycięło. Powiem tak, że no BlockStarPlanet mi się nie podoba, że to tak się dziwnie przycina, ale mi się podoba ogólnie, że wszyscy tutaj jakby źli przyszli tutaj, ale dobra. Zobaczmy, ha, co za robot. Nie mów tak o tym Dave'ie, ja pamiętam, jak się z nim tak męczyłam, ale dobra. Tutaj ja teraz przeczytam to na szybko, wy też możecie. Okej, czyli teraz nasze jakby kółko takie, że wiecie, że rozmawiamy z wszystkimi, no już się jakby zakończyło, no ty jesteś naprawdę bardzo podejrzany oraz mi się nie podobasz strasznie, ale dobrze, chyba teraz będziemy musieli, no wiedziałam. Eureka, dobrze, idziemy. Jakieś urządzenie. Dobra, szczerze nie czytałam zbytnio, no nie skupiłam się na tych dialogach, ale na pewno wtedy, kiedy będę to montowała, to na pewno się skupię oraz no. Dobra, gdzie ty jesteś? Dobra, o tutaj jesteś. Więc no, opowiadam ci o tym jakimś urządzeniu, dobra. Opowiadam ci, opowiadam ci. Ta nazwa jest zbyt taka długa, że aż jej nie przeczytam, ale dobrze. Sprawa dla Ziggy, dobrze, okej. Okej, więc to chyba by było na tyle z tej misji. Powiem, że myślałam, że będzie ona o wiele, wiele dłuższa oraz no, tak, to już koniec, no trudno powiem. Ale przyznam, że ta misja jest naprawdę ciekawa. W sumie możecie napisać w komentarzu, co wy o tej misji sądzicie. Ja jak wam mówię teraz, że no, przyznam, że jest ona ciekawa i to bardzo, ale dobrze, no. Więc no, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało oraz możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o tej całej misji oraz czy wy myślicie, że to będzie już ostatni sezon. Według mnie to on będzie ostatni, zwracając na to, że tutaj są wszyscy jakby ci źli oraz widzę, że będzie taka jakby wielka walka. Tak ja obstawiam, ale dobrze, więc no. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka oraz widzimy się już w następnym filmiku. Papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.